Mhm.
Taka ciekawostka, że jakiś czas temu, chyba z miesiąc temu, troszeczkę mi się nudziło, ale nudziło mi się pod takim kątem, że właśnie zastanawiałem się pomiędzy Freudem a Jungiem. I wtedy jeszcze za bardzo nie znałem tematu Junga, niemniej jednak wiedziałem, jakie były jego takie podstawowe założenia pod kątem psychologii, terapii i podejścia do życia, więc stwierdziłem, że zrobię sobie wyzwanie. I tym wyzwaniem była debata z czatem G P T, bo byłem ciekawy, jak ta debata się potoczy. I powiedziałem mu, że jego zadaniem jest za wszelką cenę bronić wartości Freuda, niemniej jednak nie może być czegoś takiego, że jeżeli któreś z nas będzie miało rację w argumentach, to drugiemu tej racji nie przyzna, bo będzie uparte. Tylko to ma być merytoryczne. No i zaczęliśmy tą dyskusję, on przedstawił jakieś swoje argumenty, ja przedstawiłem swoje argumenty. To była dość długa rozmowa, całej nie będę przytaczał, bo myślę, że mija się to z celem. Niemniej jednak skończyło się na tym, że w pewnym momencie po parunastu wiadomościach takiej dość lekkiej debaty przyznał mi rację. Finalnie koniec końców założenie było takie, że, znaczy teza była taka, czy Freud jest lepszy od Junga i czy Jung jest lepszy od Freuda i którego z nich powinno się wybrać, czy gdyby świat poszedł filozofią Junga, to dzisiaj ludziom żyłoby się łatwiej. No i koniec końców ta debata doprowadziła do tego, że przyznał mi rację i ja ją wygrałem. Więc bazując na dobrą, na dobrą sprawę tylko i wyłącznie na takich podstawowych założeniach, tak jak powiedziałem, które znałem odnośnie Junga, byłem w stanie wydedykować na tyle rzeczy, bazując na własnych doświadczeniach, że nawet takie A I przyznało mi rację pod tym kątem, że faktycznie ta droga byłaby lepsza dla ludzi, bo jest bardziej praktyczna, tak bym to określił.